Dawaj, Kaja, uderz, no uderz go! No co ty się kręcisz? Masz szansę, patrz. O, no i dało się, i dało się. <laughs> Idealnie, no to liczyłem. Ej, widzu, dawno Wuthering Wave'a nie było, a dużo się działo, ponieważ pojawił się pierwszy rocznicowy event, a ja go trochę pominąłem.
旅を共にしてきた。
Pierwszy raz będę miał styczność w Wuthering Wave'ie z właśnie rocznicą, więc chcę zobaczyć, jak oni do tego podeszli.
私 と世界の広がりを証明してくれる。
A więc lećmy. O! Skrzydełka, limitowana rzecz, bardzo lubię. Ojej, jakaś planszóweczka. O, dobra, czaje, czaje, to było w Genshinowo było podobnie ostatnio. <laughs> Znaczy w Starlane'owa i nagrody, dobra, czaje. Ale to płynnie działa, ale to płynnie, ładnie działa. To czemu zawsze po jeden robię i mam mini zani, czy co? Chyba tak, mini zani. Mam jeszcze jeden? Mam trzy. Jej! A, bo my z Zani biegniemy teraz. <laughs> Dobra, to koniec? Nie, jeszcze. Ale lecę, ale lecę. Nie mów, że cały event zacznie się od ciebie. <laughs> Może tak być.
それで、すごいものを。
W ogóle efekt z elemental skillami pozostał. <laughs> Ej, ale kozacko to wygląda. Tak epicko. Kurde, czemu Genshin nie ma takiej grafiki? <laughs> Bo to kozak wygląda. I znowu, znowu próbuje nas czarować swoim urokiem, żebyśmy nie odmówili. Oczywiście znamy tą, znamy to, już się nie damy złapać. <laughs> Nie dam się złapać. Jednak, jednak się złapaliśmy. <laughs> Znaczy ja bym się nie złamał, no. Ale cóż, nasza postać się złamała. Jaką kostką, co? Czyżby to nasz nowy przyszły skin? <laughs> Cudowny by był. Mi by się podobało grać gra takim skinem. <laughs> Dlaczego ją mnie przemieniło w taką kostkę? Halo! No i zostaliśmy na przegranej pozycji. <laughs> Nerfa doznaliśmy. Nie tylko my widzę. <laughs> Czemu on jest też taki wielki? Kto tam zjadł? Kto zjadł kawałek ciasta? Zły Abi? Uch! O kurde, nawet trafiłem. <laughs> Brawo dla mnie. Jakie fajne oksy ma! Również za takie. O kurde, my rzeczywiście będziemy biegać. Chciałem powiedzieć biegać, a my się toczymy jako ta kulka. Mogę wypaść? Nie. <laughs> A skakać mogę? Atakować? Nie mogę. Ale to jest ograniczone. Prędkość. <laughs> O my, kto to wymyślił? Mam wrażenie, że te kostki, którymi jesteśmy, to są niezbyt takie zwykłe kostki, tylko taka bardziej kostka galaretki. O, galaretka, może tak gibiemy dziwnie, bym powiedział slime, ale no też nie slime. <laughs> Bardziej mi to galaretkę przypomina. Staliśmy się galaretką. <laughs> Jak mam walczyć? Ech, czy ja mam uciekać? Ech, jak mam walczyć? Halo? Czy ja, ja tylko po prostu uciekam? <laughs> Dobra, ja uciekam, ale to zabawnie wygląda. Chcę zobaczyć to, jak to wygląda. Mi od razu ucieka kamera. <laughs> O my. Powiem wam, że zabawnie to wymyślili. O, dobra, w końcu. W końcu mogę coś robić. O, przemieniłem się w kostkę, ale dlaczego ja latam? <laughs> A, bo ja piorunami jakimś rażę, okej. Okay. <laughs> Rany, jakie to dziwne jest. Czemu nie mam gdzieś dziewięćdziesiąty, a sześćdziesiąty? Uch. <laughs> Chyba tak nie powinno być. O nie! Przecież się zamieniałem już w tą kostkę galaretki. Czemu ona nie razi? Raź, bzzz. <laughs> Zabawne to jest. Podoba mi się. Ciekawe rozwiązanie. Ciekawie to zrobione, ale dlaczego przeciwnicy aż mają dziewięćdziesiąty? Chyba po to, żebym ja ich nie mógł ubić od razu, tylko właśnie korzystając z tych kostek. No, dobra, kostek kostkami, ale dla mnie to trochę galaretki. <laughs> To będą kostki galaretki dla mnie. Co to było? <laughs> Zastunowałem go tym laserem? Serio? Okej. To ciekawe, to ciekawe rozwiązanie. <laughs> O ma, jaka długa walka, no ale ciężko jest, jak przeciwnicy mają dziewięćdziesiąty poziom. Nie, ja nie chcę jej ulepszać, bo ona jest useless, wolę tamtą. <laughs> O, tutaj mogę ulepszać, dobra. Ja muszę się ruszać cały czas. No nie, przestań! Przestań. No i każą mi, ja chcę grać po swojemu. Okej, uroczo to wygląda. Kamelia się czuje bardzo dobrze w tym, będąc taką galaretką, kostką. <laughs> Jedna tańczy i druga tańczy, brawo. Dobra decyzja. Czy? Czekaj, aktywowałem jej i nie zadała żadnych obrażeń? Czy stała obok nich? O nie, ta galaretka mnie zawiodła. <laughs> Genialne to jest, jak one się tak toczą. <laughs> Oh my, urocze. Dobra, zobaczmy, czy rzeczywiście ona jest taka mocna. Dobra, ona jest mocna. Beyblade, du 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 du. <laughs> Ej, to było super, tylko dostałem trochę obrażeń. Dobra, wciągamy. Ciek, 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 ciek. A jak zatrzymamy się? Dobra, lepiej się zatrzymywać, a nie tak po prostu latać cały czas. Ła! Ale mnie klepią. Przestańcie, macie. Zemsta. Ale kosimy, kosimy. <laughs> Dosłownie. Dobra, wszyscy idealnie. Boing, boing, boing. Tyk, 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 tyk. Bierze, bijemy, bijemy jak najwięcej. Szkoda, że to nie wciąga. Bo jeszcze jakby wciągało, to by było straszne opne. <laughs> Ale to by robiło mi grę wtedy. W sumie to i tak mi cały czas robi grę, bo ja praktycznie im nic nie zadaję i to jest mój główny D P S. A ja muszę tylko przeżyć, no nie? Teraz. <laughs> Aż nie będę miał tej umiejętności. Bziom, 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 bziom. Tylko same achievementy się sypią teraz. <laughs> Dobra, czas się wyleczyć i znowu czekamy, znowu czekamy na tą umiejętność. A, no ja tak się kurczę martwię, dlaczego mam sześćdziesiąty poziom, że coś jest popsute, a tu widzę, że dodali postaci trialowe, żebyśmy sobie potestowali. I to jest dla każdego wtedy i to ma sens, to ma wtedy sens. A nie, ja się męczę jedną postacią i będę się męczył. <laughs> Okej, bo ja bałem się, że to jest taki event, taki event zrobiony, że no nie, nie może być. Musisz grać tak, jak my każemy ci. Musi, czyli nowi gracze nie mogą w to grać. Nie zrobią tego eventu. Może raczej nie nazwałbym tego eventu, tylko po prostu rocznicy. Nie zrobisz tej rocznicy, bo masz za mały level i dopiero zacząłeś.
<laughs> O, Rocia, ona głodna jest. Możemy cię nakarmić, mamy tort. I odpalamy formę ciach, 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 ciach z ultra. Co mnie tak wyrzuciło? Halo! <laughs> Teraz nie mogę ich zadawać, bo są za wysoko. Znaczy ja jestem za wysoko, oni są za nisko. Aha. Jak on mnie złapał? Jeszcze w tej formie galaretki. Halo! <laughs> Co to za oszustwo? Dobra, udało się. Chodź, Rocia, z nami. Potrzebuję cię do składu. O nie! Rocia się rozplapciała. No! Ej, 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 a co to było? Utknąłem! No ej, ale to jest, to jest nie, niezbyt miłe. <laughs> Że tak mnie miotają tacy przeciwnicy, no. A tu się staram nawet na najniższym poziomie, ale takie, żeby mnie blokowało, no to już jest oszustwo. Uch! Ej, co to było? Misiaki wykopały mnie pod sufit. <laughs> Okazuje się, że muszę to zrobić na full, na sto procent, żeby cokolwiek mógł pójść dalej. No ale jak mam to zrobić, jak takie rzeczy się dzieją? No znowu! Dobra, trzeba powtórzyć. A, łapiemy! Nie wiem czemu podoba mi się takie zbieranie itemów z ziemi. <laughs> Przypominają się czasy pierwszego Genshina, jak jeszcze było coś takiego, że wszystkie artefakty wypadały na ziemi i ogólnie surowce, wszystko. Córki, o, było to zarąbiste. <laughs> Miało to swój klimat. Ale tutaj nie wiem, dlaczego to wszystkie ten lód wystrzela po prostu po całej arenie. <laughs> Wiem, wiem, on się automatycznie zbiera, ale lubię zbierać.
これも音の力ね。
Ale moc. <laughs> Ale żebym kosiarkę zrobił. Ale to działa, to działa, to jest najważniejsze, bo tak to bym tego nie zrobił. Musiał brać te dodatkowe postacie, a to nie o to chodzi. O, jakie to słodkie. <laughs> Ale powiem tak, Wuthering Waves miał pomysł na event, naprawdę, naprawdę cudowny. <laughs> Zabawny, ciekawy, choć poziomów, tam dwadzieścia jeden chyba jest, jest trochę za dużo. Wydaje mi się, że trochę mniej powinno być, no chyba że to tylko kilka jest do story, a później możemy sobie grać ile chcemy. Dawaj, Kaja, uderz, no uderz go, no co ty się kręcisz, masz szansę, masz... O, no i dało się, i dało się. <laughs> Idealnie, no to liczyłem na takiego pięknego finishera.
これも音の 力ね。
I ciach, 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 ciach. Padaj! <laughs> Helikopter, helikopter. Dobra, już łatwiej. A czemu tak mało zadaje teraz? A, no tak. <laughs> Na początku tylko dużo zadaje.
音の力ね。
To? Aha. Jeszcze jeden przeciwnik od razu. Uuu, znowu. <laughs> Jeszcze ten się leczy. A, dobra, no trudno, trzeba se radzić jakoś, prawda? <laughs> Byle ona się nie leczyła, bo będzie problem. O, nie! O, żyje. Uh, jeszcze. <laughs> Jakimś cudem żyje.
Ja zostałem poinformowany, że mam sobie przerwę zrobić. Co ja poradzę? Długi jest ten event. <laughs> A to tylko dwie godziny. Chyba gram. No może krócej. Albo i dłużej. Nie wiem. <laughs> Ciekawa informacja, ciekawa. Dobra, mam nadzieję, że to jest ostatnie starcie, już ostatni przeciwnicy, bo już mam dość. Tu trochę jednak trzeba też pogrindować, żeby poulepszać te postacie, bo wymagają. O, ulepsz na dziesiąty poziom. Trochę irytujące, według mnie tego nie powinno być. Jak chcemy, to robimy, a nie. I teraz cyk.
これも音の力ね。
I wciągamy wszystkich. Boing, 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 boing. <laughs> Podoba mi się. Podoba mi się to, co stworzyłem. <laughs> Dobra, i teraz tego ostatniego, szkoda.
これも音の力ね。
O, o, mm, ale piękne kombo. <laughs> W ogóle spójrzcie na minimapę, jak <laughs> wariuje wskazywanie pozycji. Huch. <laughs> Ale go ugrało, uśpiło go. Wygrana, zwycięstwo jest nasze. Jej, tak się kończy ten event? Czy jeszcze coś się wydarzy? Oby nie. Z jednej strony fajne, ale powtarzanie cały czas tego samego, a później jeszcze grindowanie. Nie, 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 nie. Trochę nie to. To tak nie, tak nie powinno być. Jej, torcik wrócił. Pierwsza rocznica i będzie taniec galaretek, czy nie będzie tańca galaretek? <laughs> O, jakaś historyjka jeszcze. <laughs> Komiksik. Ale szkoda, że nie animowany. O ma, jakie to urocze. <laughs> Będzie jakieś piękne na koniec zdjęcie, że pamiątkowe, żeby to zapamiętać? U, a nawet lepiej. I tak oto widzu kończy się pierwszy event rocznicowy w Wuthering Wave'ie. No dość ciekawy, muszę przyznać, ciekawa koncepcja i dobrze się bawiłem, choć w pewnym momencie był trochę delikatny grind, który mi się za bardzo nie podobał, bo wolałbym, żeby jednak takie eventy rocznicowe nie miały właśnie grindu, po prostu lecimy sobie, robimy tą historię i tyle. I tak do czasu wypełnienia tej całej historii, a później, tak jak tutaj mamy możliwość jeszcze dalszych rozbijania poziomów, jeszcze więcej nagród do zdobycia, pewnie to sobie zrobię, ale to poza odcinkiem. Szczególnie, że było to bardzo humorystyczny event. Nie sądziłem, że ktoś może wpaść na taki pomysł. I jeszcze ładna cutscenka na koniec, cinematic, który mi się bardzo spodobał. A wy widzowie, co sądzicie o takim Wutheringowym evencie, a raczej rocznicy? Podobała wam się, czy raczej niekoniecznie, czy wolicie jakieś takie mniejsze eventy? A teraz dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się. Hej, hej.